Dzisiejsze warsztaty mają na celu pokazać mieszkańcom gminy, że rzeczywiście mają możliwość decydowania o tym, jak będzie wyglądała ta gminna biblioteka publiczna. Są one organizowane w ramach takiego większego projektu Partycypacja, decyduj-, dyskutujemy, decydujemy, działamy. Uczestniczą w nim gminy zarówno z województwa małopolskiego, jak i świętokrzyskiego. Wcześniej my jako pracownicy Urzędu Gminy oraz też przedstawiciele stowarzyszeń uczestniczyliśmy w szkoleniach w Krakowie, w Bałtowie, w wizycie studialnej we Francji. I chcemy teraz pokazać mieszkańcom, że mogą tutaj przyjść, wypowiedzieć się na temat biblioteki, jeżeli mają jakieś pomysły, jak urozmaicić tą ofertę edukacyjno-kulturalną, jakie mają pomysły i rzeczywiście te pomysły zrealizować samodzielnie. Czy to będzie róż-, kawiarenka, jakieś spotkanie, jakaś impreza, mają teraz taką możliwość wypowiedzenia się.
Z czego finansowane są te warsztaty?
Warsztaty są finansowane w ramach funduszy szwajcarskich. Gmina Krasocin do projektu zgłosiła się we wrześniu dwa tysiące trzynastego roku. Oprócz gminy Krasocin zgłosiły się cztery inne gminy z województwa świętokrzyskiego, pięć z małopolskiego. Jest to jakby kolejny etap projektu. Najpierw szkolenia, potem wizyta studialna we Francji, aby zobaczyć, jak to wygląda za granicą. A teraz w Krasocinie chcemy pokazać mieszkańcom właśnie na wzór francuski, że mogą przyjść, wypowiedzieć się, mogą zaproponować własne pomysły, a potem będzie podsumowanie tego wszystkiego. Może wyniknie z tego jakaś impreza zorganizowana właśnie przez osoby, które przyszły tutaj na, na to spotkanie. Ogólnie chodzi o to, aby pokazać mieszkańcom, że partycypacja nie jest tylko pustym słowem, ale że rzeczywiście mogą, mogą decydować wspólnie z władzami gminy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.